Ej! Gdzie ty idziesz? Gdzie się ubierasz?
A Baniuś, miałem się ciebie pytać.
No co?
Kumple do mnie napisali.
Tak? Co się dzieje?
Mogę wyjść? Mogę wyjść?
No możesz wyjść.
Na 3 godzinki.
No dobrze, no.
Naprawdę?
No.
<laughs> Dziękuję, kocham cię.
No ja ciebie też kocham.
Jesteś kochana.
No, tylko musisz wrócić w takim stanie, jak wychodzisz teraz. Ej, gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz?
Ania, będę żygał. Szykuj miskę. Jaka ty jesteś śliczna. Pa, misą lowię, kocham cię.
Dwa.